Witam bardzo serdecznie, Pasieka Marcyś. Dzisiaj jestem na pasieczysku, aby przełożyć odkład do ula, ponieważ chcę go trochę podkarmić, a w tym styropianowym uliku jest z tym trochę problem, nie mam do niego podkarmiaczki, więc przełożę go do normalnego tutaj przygotowanego przeze mnie ula, abym mógł normalnie wykonać podkarmianie tej rodzinki. Zapraszam do oglądania. Ten odkładzik yy, będę trochę podkarmiał, ponieważ yy, obecnie pogoda nie jest najlepsza. Mam wprawdzie tutaj trochę nakropu, ale to może nie wystarczyć, aby rozwijał się tak, jakbym chciał. Dlatego też dostanie pokarm, a później po odebraniu miodu z lipy dostanie również jeszcze jakąś ramkę z czerwiem. Będę go jeszcze wzmacniał, aby był w jak najlepszej kondycji przed zimą. W sumie tak na tym to polega. Ul jest tutaj przygotowany drewniany, jednościenny. Więc to w sumie koniec tej operacji. Ramki ustawię, a idę jeszcze, muszę wziąć sobie zmiotkę, aby móc te pozostałości pszczół wymieść z tego styropianu. I ten ul będzie stąd wywieziony, ponieważ tutaj już nie ma miejsca. Już stojaki są wszystkie zajęte. Ten ul pojedzie na inne pasieczysko. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś. Cześć.